Witam na moim kanale. Jest początek marca, dokładnie 4 marca i chciałam nagrać, jak wyglądają moje rozsady. Tutaj jest kalafior. Kalafior już wypuszcza listeczki. Jak będzie miał dwa liście właściwe, to pójdzie do pikowania. Tu jest kalarepka. Kalarepka już ma dwa liście. Także ją na dniach trzeba będzie przepikować do osobnych doniczek. Tu jest kapustka, którą wysiewałam dwa razy, ponieważ nasiona już miałam dość stare. Także to jest kapusta wczesna. Tak wygląda por. Już jest dość ładny, ale do pikowania jeszcze się nie nadaje. Jeszcze sobie tu postoi. A to jest seler. Seler już też jest całkiem ładny, ale jeszcze, no trzeba jeszcze chwilkę poczekać. Też pójdzie do pikowania. Tu jest pietruszka naciowa, już rozpikowana, po 3 w jednej wielodoniczce. Tak. Natomiast tutaj jest sałata masłowa nakrapiana. Też już jest przepikowana. Tu rośnie rukola, która będzie rosła w tej donicy. Natomiast tutaj jest rzodkiewka. To jest rzodkiewka 21-dniowa, czyli powinna być do zbioru po 3 tygodniach, a już mamy chyba 5. tydzień jej wzrostu. I niestety, ale te rzodkiewki, one nie rosną tak szybko, jak jest podane na opakowaniu. Tu są nasiona, znaczy nasiona, wysiana jest mieszanka na mikrolistki. Musztardowce, sałaty, jakieś kapusty. Takie, ja sama zrobiłam tą mieszankę po prostu z moich nasion, które już ich nie wysiewam albo są przeterminowane. I one już wnet będą do zbioru.
Tutaj jest przezimowana papryka ostra, odmiana Rokita bodajże. Ona już miała kwiaty, ale ja te kwiaty wszystkie poobrywałam i spuściła listeczki, ale zaczyna od nowa żyć i wypuszczać nowe pędy. Tu jest druga papryka ostra, inna odmiana. Ta jest bardziej ostra, to jest bodajże, tamta jest Rokita, a ta jest Chili de Cayenne. No i też niestety spuściła wszystkie liście, ale żyje, bo tu widać, że coś pomalutku drgnęło. Także tak wyglądają przezimowane papryki. Tu mam rozsady pelargonii, które były robione na jesień. Poobrywane były szczepki i tutaj sobie rosną w wielodoniczkach. Także tak już wyglądają. Trzeba je będzie przesadzić do większych donic, żeby się już rozrastały. A tu już nawet jest opączek. A tu jest begonia stale kwitnąca. Też już ma kwiaty. Też była sadzona na jesień. Przez pędy. Po prostu uszczknięte są takie pędy włożone do ziemi i ona pięknie się rozrasta. Natomiast tutaj jest fuksja. To jest taka odmiana, którą mam już kilka lat. Była przywieziona z Chorwacji jako malutki szczepek. I teraz ją troszkę odmłodziłam, bo już też była bardzo zdrewniała. Także też się fajnie przyjęła. A tu są cebulki włożone, żeby ładnie dawały zielone listeczki do śniadania. Natomiast tutaj jest wysiana marchewka. Ona jest wysiana w takich łódeczkach, które sama zrobiłam z kartonu. One są pospinane tylko tutaj zszywaczem, jest nasypana ziemia, jest wysiana marchewka. Także jak zejdzie, to zostanie troszkę przerzedzona i później całe te łódeczki pójdą do ziemi. Będzie taki trochę przyspieszony wzrost. Tu jest marchewka Paris Markt. To jest taka odmiana marchewki malutkiej. Natomiast te cztery to jest zwykła marchewka Nantes.
No, pierwszy raz robię taki eksperyment, gdzie robię rozsadę marchewki. Zobaczymy, jak się uda. Ścięta forsycja już ładnie zakwitła, ale na zewnątrz jeszcze nie zakwitła. A tu są rozsady pomidorów. Pomidory, które były wysiane końcem stycznia, już tak wyglądają, już są przepikowane do osobnych doniczek i już pomalutku dostają troszkę nawozu. Te tutaj z przodu to jest odmiana Aztek, one wszystkie pójdą do donicy. Tutaj jest odmiana Bajaja, a te wyższe to jest Maskotka i Ola Polka. Natomiast te tutaj to jest pomidorek Betalox. Tak wyglądają. Tutaj jest bakłażany. Tu są dwie odmiany. Jedna to jest Black Beauty, druga to jest odmiana Violetta Lunga. Też są już przepikowane. I zobaczymy, albo będę jeszcze raz pikować, albo będą docelowo rosły już w tej donicy. Zobaczymy, w jakiej będą kondycji, bo do gruntu dopiero pójdą gdzieś w połowie maja. Tutaj jest ogórek. To jest ogórek krzaczasty Dar, odmiana Dar, który też będzie rósł w donicach. A tutaj są papryki już przepikowane do osobnych takich doniczek z folii po ziemi. Bardzo fajnie są wykorzystana folia, jest wykorzystana ziemia i jest wykorzystana folia po ziemi. Także co roku sadzę je właśnie w takich tunelikach foliowych i one już docelowo będą sobie tutaj rosły. To są papryki i słodkie, i kilka ostrych. Tak wyglądają właśnie początkiem marca. A wysiane były końcem stycznia. Papryki długo rosną, więc to jest dobry termin ich wysiewania. Nawet jeżeli będą miały kwiaty, kwiaty się obrywa. Nawet można cały czubek oberwać, one się ładnie rozkrzewią. I później do gruntu sobie pójdą i będą już sobie rosły i będą dużo wcześniej niż takie, które by były później wysiane.
Tu jest sałata. To jest sałata dębolistna i sałata Lollo Rossa. Dwie odmiany, tu jest i zielona, i ta czerwona. Natomiast tu jedna sałata mi nie zeszła, odmiana Redin. Pewnie już miałam stare nasiona, bo je już sieję od lat, więc mogły być już stare nasionka. Tu jest rozpikowana bazylia. Także ona już też docelowo będzie sobie rosła w tych donicach. Tu jest po 3 w jednej takiej donicy. Jeżeli będą za duże, to się ich będzie uszczykiwać, one się będą ładnie rozkrzewiać i będą czekały, aż sobie pójdą do gruntu. Natomiast tutaj mam wysianą tak dość późno paprykę z marketu. To jest taka półdługa, taka w sumie półdługa papryka czerwona, tak, półdługa z marketu. No, pierwszy raz ją będę miała, zobaczymy, co z niej urośnie. Natomiast tutaj mam jeszcze papryki, które tak marnie kiełkują mi w tym roku. To jest też odmiana papryki takiej marketowej Ramiro. I ona mi strasznie kiepsko kiełkuje. Ale już tam mam kilka, tu będę miała jeszcze 4, to już wystarczy. Także tak wyglądają rozsady początkiem marca.